Hej, hej, witajcie w kolejnym filmie. Dzisiaj zapraszam Was na haul z Bonprixa. Mam pięć sukienek. Jak to zwykle u mnie bywa, po prostu jedna sukienka wpadła mi w oko i tak zaczęłam szukać kolejnych i kolejnych i kolejnych. I tak się utworzyło całe zamówienie, tak więc dzisiaj Wam pokażę, co wybrałam. Wszystkie linki oczywiście do ubrań macie na dole, jak również wypisane, jakie mam rozmiary. Możecie zobaczyć, czy na przykład coś występuje w innym kolorze, w innym wzorze, czy jest dostępny inny rozmiar i tak dalej, i tak dalej. Mój makijaż również macie wypisany na dole, tak więc jeżeli coś Was z tego zainteresuje, to zajrzyjcie do opisu. Jeżeli lubicie filmiki w ogóle ciuchowe, to będzie mi bardzo miło, jeżeli zostawicie kciuka do góry oraz zasubskrybujecie mój kanał. To zawsze bardzo pomaga, żeby kanał się rozwijał, żeby marki chciały współpracować, żeby można było nagrywać bardzo fajne treści, wyszukiwać fajne marki i żeby to, wiecie, wszystko się kręciło. Tak więc zapraszam Was na dzisiejszy haul. Na sobie mam pierwszą sukienkę oczywiście i jest to sukienka, której krój możecie kojarzyć, jeżeli jesteście ze mną od jakiegoś czasu, bo ja mam taką sukienkę identyczną, tylko że w grochy. Jest to sukienka, którą mam już od dłuższego czasu, bardzo ją lubię, ona bardzo fajnie się sprawdza. To jest taki miękki, dzianinowy materiał. Tutaj właśnie ma, jak widzicie, przewiązanie, dekolt jest w e, taką na zakładkę, krótki rękawek i właśnie długość jest taka do kolan. No i postanowiłam właśnie zamówić sobie taką samą sukienkę, tylko że po prostu gładką, czarną. Pomyślałam sobie, że po prostu dobrze mieć w szafie jedną czarną sukienkę, która będzie po prostu gładka, nie będzie miała żadnych ozdób, żadnych, nie wiem, wstawek, żadnych printów, nic takiego, po prostu gładką, czarną sukienkę, bo w zasadzie do tej pory miałam tylko jedną, ale nie do końca ją lubię, więc pomyślałam sobie, że właśnie to jest dobra okazja, jak już tak robiłam zamówienia i po prostu wpadła mi w oko, bo to jest fason, który dobrze u mnie wygląda. Tutaj właśnie jest ten dekolt, jak widzicie, zakładany. Możecie też zobaczyć, jak bardzo on jest głęboki, że w zasadzie no jest trochę głęboki. Jakby się tak przyjrzeć, to chyba nawet widać stanik, tylko akurat mam czarny pod spodem, ale za dużo jednak nie jest to, nie, nie jest widoczne. Tutaj właśnie mamy ten zakładany materiał, no i dalej sukienka jest puszczona luźno. W moim przypadku ona sięga lekko za kolana, ale ponieważ materiał jest taki bardzo um, luźny, to jakby można by powiedzieć, że sięga do kolan. Niestety jest bardzo wymiętolona, więc na dole trochę to średnio wygląda. Jeśli chodzi o tył, to jest to taki, wiecie, klasyczna, po prostu ona jest tutaj gładka, normalna, normalna sukienka. Przypomnę, dla, ewentualnie powiem dla tych osób, które są tutaj na przykład pierwszy raz, ja nagrywając tego typu filmy nie zakładam żadnej bielizny modelującej. Ja mam po prostu na sobie w tej chwili rajstopy, normalny stanik, normalną bieliznę, bo ja chcę, żebyście widziały, jeżeli na przykład sukienka wymaga bielizny modelującej, to żeby to było dokładnie widać w przypadku akurat mojej figury, żeby było wiadomo, że na przykład to jest sukienka, którą mogę założyć bez bielizny, A na przykład inna, innego rodzaju sukienka bez bielizny nie da rady i to jest zawsze taka, pod którą trzeba założyć coś właśnie wygładzającego. Więc dlatego ja nic takiego nie zakładam, żeby to było dobrze widoczne, więc jak gdzieś są jakieś fałdki, to to są moje fałdki. Jest to celowe, <laughs> żeby właśnie było to widać. Tak więc ta sukienka właśnie, ona widzicie, jest taka po prostu klasyczna, zwykła, tak? Tutaj nie ma co za dużo o niej mówić. Czarna, zwykła sukienka, natomiast ten materiał jest bardzo fajny, chociaż powiem Wam, że to nie jest, nie jest super trwały materiał. To znaczy, jeżeli byłaby to sukienka, w której bym chodziła bardzo często, to obstawiam, że w ciągu pół roku ona by już uległa zniszczeniu. Ona by zrobiła się taka lekko zmechacona, wiecie, taka, wiecie, poturbowana, że tak powiem, bo to, no niestety, Bonprix nie ma wysokiej jakości materiałów i tutaj myślę, że nie ma się co oszukiwać. Sukienka kosztuje sto złotych, więc niestety tutaj coś za coś. Natomiast ponieważ to nie ma być sukienka, w której będę chodzić codziennie, tylko właśnie okazjonalnie, to dlatego zdecydowałam się na nią, bo wiedziałam, że właśnie ten fason będzie na mnie dobrze leżał i jestem zadowolona i to na bank jest sukienka, która ze mną zostaje. Tą sukienkę z kolei podpatrzyłam u Agnieszki Kownackiej, modelki plus size na Facebooku i u niej wyglądała super, naprawdę bombowo i stwierdziłam, że świetnie, chciałabym też tą sukienkę, bardzo mi się ona spodobała. Ale niestety na mnie jest za duża, to jest rozmiar czterdzieści osiem pięćdziesiąt i niestety jest za duży na mnie. Myślę, że mogłabym zamówić mniejszy rozmiar, czyli czterdzieści cztery na czterdzieści sześć, bo tutaj jest naprawdę sporo elastanu i bardzo dużo miejsca. Głównie za duża jest ta sukienka właśnie tu, w tym obszarze, czyli biustu, ponieważ ona ten biust ma tutaj zakładany, jak widzicie, na kopertę, ale nic nie możemy z tym z założeniem zrobić, to znaczy ono po prostu tak tutaj musi wyglądać, czyli jest Jest po prostu takie luźne. Nie mogę tego ciaśniej zrobić, mogłabym ewentualnie podłapać to po prostu niteczką tutaj delikatnie, ale to nadal powoduje, że to jest po prostu wiadro materiału, więc to się nie będzie zbyt dobrze układać. Dodatkowo, jeśli chodzi o rękawy, to te gumeczki tutaj też są luźne. Mi to osobiście nie przypada, nie przeszkadza. Ja lubię luźne rękawy, kiedy tutaj, wiecie, nic nas nie ściska, szczególnie, że po prostu mogę zrobić to w ten sposób, ale też tego materiału tutaj na rękawach jest bardzo, bardzo dużo. Sam kolor ogólnie mi się bardzo podoba, jest taki, wiecie, właśnie turkusowy, granatowy, z taką domieszką fioletu. Super, spoko to wygląda. Materiału nie sprawdzałam, ale tutaj na pewno miałyście informację. Trochę, trochę z dotyku jak poliester, więc nie wiem, możliwe, że coś tutaj takiego jest. No i jeśli chodzi o długość, to niestety jest bardzo długa. W przypadku mojej figury niekoniecznie, nie zawsze się to sprawdza. Ta sukienka ogólnie jest po prostu zbyt obszerna, więc po prostu niedobrze na mojej figurze wygląda. Natomiast jeśli chodzi o długość, no to tutaj ona jest tak właśnie za kolano do połowy łydki, więc wydaje mi się, że właśnie pewnie będzie lepiej wyglądać na osobach wyższych, e, gdzie właśnie te proporcje będą się troszeczkę inaczej układać. Zastanawiam się, czy jakbym wzięła rozmiar mniejszą, bo podejrzewam, że na długość wypadałaby podobnie. Możliwe, że właśnie tutaj byłaby nieco węższa, ale z drugiej strony, na przykład w bioderkach, Wcale nie ma tak dużo luzu. Wiecie, ja mam takie sporawe bioderka, moje biodra są nawet większe od y, góry, więc no tak... Mm, miałabym obawy, czy właśnie w przypadku rozmiaru czterdzieści cztery czterdzieści sześć, czy by się nie okazało, że na przykład na biodrach byłaby zbyt opięta i już nie do końca by to dobrze wyglądało. Dodatkowo tutaj na dole mamy też, jak widzicie, właśnie takie założenie, czyli tu idzie materiał i tu idzie niby taki materiał, ale nic się nie musimy obawiać, że nam coś podwieje i że coś będzie widać, nic nie widać. I mamy też takie coś dziwnego, czyli tutaj po prostu do tej sukienki dołączone jest, znaczy dołączone, elementem tej sukienki <laughs> są po prostu dwa takie sznurki, które ja sobie związałam tutaj z tyłu, ale one w zasadzie nie mają żadnej funkcji, bo czy te sznurki są związane, czy nie są związane, to ta sukienka moim zdaniem wygląda tak samo. Więc nie wiem, po co te sznurki były, bo one, no jakby związanie ich z przodu też nic nie daje. Sznurek jest cieniutki. Nie, nie wiem, po prostu nie mam pojęcia, jaka by miała być funkcja. Ogólnie, wiecie, jak sukienki mają jakieś takie tutaj złapanie, to po to, żeby wyregulować sobie talię i żeby to dobrze wyglądało. Natomiast tu nic sobie nie wyreguluje, bo tutaj jest gumka w talii, <laughs> więc nie wiem, po co te sznurki. Sznurki są dodatkowo też elastyczne, więc zawiązywanie takiego sznurka elastycznego też nie jest proste, bo ten sznurek się rozciąga, potem to, co zawiązaliśmy, i tak wisi. Eh, w ogóle te sznurki moim zdaniem nie. Ogólnie chciałabym mieć taką bluzkę, to znaczy taką, wiecie, ładną bluzkę zakładaną z rękawkiem trzy czwarte, czy nawet takim i byłabym zadowolona. Do właśnie jeansów, jegginsów, tych, które noszę z Bonprixa, czy do jakichkolwiek innych spodni, wyglądałaby bosko. Natomiast niestety ta sukienka fasonem nie jest na moją figurę. Zdecydowanie lepiej Agnieszka w niej wyglądała, ja po prostu wyglądam, no zresztą za duża jest tutaj na górze i po prostu nie wygląda w niej dobrze. Tak więc jeżeli macie figurę podobną do mojej, to raczej bym ją omijała, natomiast jeżeli jesteście wyższe i tutaj macie troszeczkę więcej, to możliwe, że ta sukienka będzie na Was fajnie wyglądać. Wybaczcie, sąsiad zaczął stukać, pukać. Odczekałam piętnaście minut, ale te stuki cały czas gdzieś się trafiają, więc jeżeli będzie coś słychać, no to trudno. E, przechodzimy dalej. E, kolejna sukienka, e, która występuje w takim białym kolorze, ale też występuje w białym i powiem Wam, że wygląda po prostu jak idealna sukienka ślubna na ślub cywilny albo na przykład na jakieś, nie wiem, uroczystości związane z ślubem. Naprawdę biała wygląda przepięknie. Ponieważ ja się akurat do ołtarza nie wybieram w najbliższym czasie, to postanowiłam zamówić sobie czerwoną i powiem Wam, że też wygląda przepięknie. Jest to taka koronkowa sukienka, tutaj na górze dosyć wysoka, wysoko zabudowana i to nie do końca mi odpowiada. Ja nie lubię tak wysoko zabudowanych rzeczy. Wolałabym, żeby jednak chociaż troszeczkę więcej tutaj było, bo naprawdę czuję, jakby mnie to dusiło. Z tyłu jest ona zapinana na taki guziczek delikatny, natomiast ja ją włożyłam bez rozpinania tego guziczka.
W sumie, o, do tego taka fryzura idealna. W sumie powinnam związać włosy, jak przymierzam ciuchy, ale okej. Sukienka jest cała koronkowa i jak widać tutaj na przykład przebija czarny pasek od e, stanika. E, tu gdzie trzeba jest dodatkowy materiał, żeby wszystko było zasłonięte, ale na przykład też taka ciekawostka, nie wiem na ile to będzie widać, ale tu na przykład <laughs> też jest trochę, jak widzicie, przezroczyste, znaczy nawet nie jest przezroczyste, tutaj mogę normalnie włożyć palec i się podrapać po brzuchu. No to jak mam czarne rajstopy, <laughs> to widać te czarne rajstopy tutaj przez to przebijają. Natomiast jeśli chodzi o jej krój, to jest to taka sukienka, która tutaj jest lekko właśnie tak dopasowana w talii i dalej puszczona luźno. Gdyby była taka czarna, brałabym. Chociaż, no nie, bo tak myślę, że właśnie to chyba by mnie denerwowało. Ale gdyby była taka czarna, myślę, że byłaby to bardzo popularna sukienka. Natomiast no, występuje w czerwonym i właśnie białym kolorze. Tak się z tyłu prezentuje, czyli tutaj właśnie na naszym turbodubsku, na skocznie Małysza. Tak to wygląda. No i tak jak Wam wspomniałam właśnie, czyli tutaj mamy pod spodem czarną, tfu, czerwoną, gładką podszewkę i właśnie tak wygląda ten materiał. Jest właśnie przezroczysty, jest taki miękki, nie jest drapiący w ogóle, więc myślę, że to na pewno jest jakiś poliester, jakaś domieszka poliestru. Ale powiem Wam, że sukienka ogólnie naprawdę bardzo ładnie się prezentuje, mega mi się podoba. Gdyby nie właśnie ten dekolt, gdyby można tutaj było ten dekolt przerobić jakoś, coś innego zrobić, to kto wie, czy bym sobie jej nie, nie, jej nie zostawiła. Natomiast wiem, że ten dekolt będzie mnie dusić i będę go rozciągać i po pewnym czasie po prostu on się zrobi, wiecie, tutaj taki nieładny, taka, wiecie, fałdka, więc no niestety, tu w tym wypadku to odpada, ale tak poza tym ta sukienka naprawdę jest, jest fajna, nie? Następna sukienka, napisane było z jerseyu, natomiast powiem Wam, że raczej tutaj te wierzchnie warstwy to jest poliester, bo to jest po prostu taka, wiecie, tiulowa tkanina, przezroczysta, tutaj jak widać od spodu troszkę jakby bledsza, tak, tutaj mamy tak, tu na rękawkach jest w ogóle całkowicie przezroczysta. Dziwna sprawa, bo pachnie, wręcz wali octem. Więc nie wiem, czy ktoś po prostu użył sobie tej sukienki w trakcie studni, które ma na zwrot, wyprał ją jakoś chemicznie czy coś, żeby nie pachniała i odesłał. Nie mam pojęcia, natomiast wali tak octem, że jak otworzyłam torbę, to aż się zastanowiłam, mówię, Boże, co to? Także jeżeli bym miała sobie ją kupić, to <laughs> chyba bym zwróciła i spróbowała zamówić ponownie, bo nawet nie wiem, czy bym chciała próbować ją prać, żeby ten zapach zszedł i zawsze bym pamiętała po prostu, że ta sukienka pachnie octem i chyba bym miała, nie wiem, opory przed jej noszeniem, ale ogólnie powiem Wam, że sukienka jest całkiem fajna. Również mamy tutaj dekolt taki pseudonaserek, ale na szczęście tutaj jest taka, e, takie zapięcie, które możemy sobie, e, no, możemy sobie, wiecie, zapiąć i jeżeli mamy e, mniej do pokazania, ewentualnie rozpiąć, jeżeli chcemy. Ciekawa jestem, czy właśnie ktoś sobie to doszył, czy ktoś, kto, kto to projektował, wpadł na pomysł i faktycznie to jest część <laughs> Bonprixowa. Szczerze mówiąc, zastanawiam się autentycznie już w tej chwili Po tym zapachu octu. E, tutaj w pasie mamy gumeczkę, no i dalej ona jest luźno puszczona. Mamy mnóstwo warstw tego tiulu tutaj, a pod spodem gładką, czarną podszewkę. I te warstwy tiulowe właśnie tak sobie tutaj dyndają. Z tyłu mamy dodatkowo też taki sznureczek, ale on akurat powoduje, że właśnie można troszeczkę dopasować tą sukienkę. Warstwy, jak widzicie, są nierówne, to znaczy one są po bokach dłuższe, a po środku są krótsze. I tak samo to z tyłu wygląda, że właśnie jak patrzymy, to tutaj po bokach to jest dłuższe, a normalnie jest krótsze. W sensie po środku jest krótsze. Natomiast powiem Wam, że ta sukienka mi się całkiem podoba. Wygląda fajnie. Jedyne co, nad czym się zastanawiam, bo wiecie, teraz tak trochę ciemno wyglądam, bo mam czarne kryjące rajstopy, więc myślę, że do tej sukienki raczej bym zakładała na przykład po prostu beżowe rajstopy, takie dwudziestki, wiecie, cieliste, że, bo jednak kryjące czarne, trochę właśnie mam wrażenie, że nie wiem, za ciężko do tej sukienki wyglądają, nie wiem, dajcie znać, co sądzicie, bo mam trochę takie wrażenie. No i też się zastanawiam, bo wiecie, jednak ten kolor przy moich rudych włosach, to nie wiem, czy to też nie jest znowu już e, nadmiar szczęścia, czyli mamy brąz na brązie, brązem, brąz, brąz i brąz. Więc też bym się tutaj zastanawiała, czy to aby na pewno jest dobry pomysł. Może to też byłaby dobra sukienka, do której na przykład pasowałoby, żeby odsłonić trochę twarz i związać jakoś, nie wiem, włosy na czubku, jakoś tak, jakoś fikuśnie tak, żeby mieć tutaj trochę więcej mm, skóry odsłoniętej, więcej, więcej innego koloru, więcej kontrastu, żeby to wtedy nie wyglądało lepiej niż jak jest właśnie tak dużo tych włosów i wtedy, no nie wiem, tak w sumie, wiecie, jak się tak przyglądam, to tak się nad tym zastanawiam. Natomiast sama sukienka w sobie bardzo mi się podoba, <laughs> tylko ten zapach octu, nie rozumiem. Dajcie znać. Ja akurat nigdy octu do prania nie używałam, może ktoś po prostu dał za dużo. No ale to też w tym momencie trochę słabo, że po prostu to wali tak octem, więc ten egzemplarz na pewno zwrócę, ale wrzucę ją do ulubionych i zastanowię się, czy właśnie jak na przykład będzie jakieś minus dwadzieścia, to czy by sobie jej nie zamówić, żeby mieć po prostu ją w szafie. No i na koniec właśnie ta sukienka, która zapoczątkowała całe zamówienie, a okazała się chyba największym failem tego zamówienia. Sukienka jest z bardzo sztywnego i mało przyjemnego materiału. Nie jest taki w ogóle elastyczny, miękki, tylko jest taki e, strasznie krępujący ruchy. Jest bardzo wąska w rękawach. Mam naprawdę niewielką swobodę ruchu. Tutaj na górze ma e, zamknięcie kopertowe, natomiast nic z tym zamknięciem nie zrobimy, bo ono po prostu tak jest wszyte. E, dalej jest odcinana, tutaj po prostu jest materiał I puszczona luźno. Mamy dwie kieszonki i mamy też do tego dołączony pasek. Plus za to, że pasek jest na tyle długi, że nawet przy rozmiarze czterdzieści osiem pięćdziesiąt spokojnie mogę się zapiąć. Pasek, jak widzicie, jest w takim samym fasonie, znaczy w taki sam wzorek, bo to nie jest do końca ta pepitka, tylko to jest coś innego. Ale pasek jest dokładnie w taki sam wzorek jak sukienka, więc nie jest on za szczególnie widoczny. Natomiast słuchajcie, pasek był zamknięty w strunowej torebce. Strunowa torebka jest przymocowana do sukienki na ten taki plastikowy, wiecie, paseczek. I teraz nie uwierzycie, gdzie to zostało przymocowane, żeby było częścią sukienki. trzy, dwa, jeden. Pomyśleliście, gdzie może być najmniej sensowne i wygodne miejsce na to? No to już Wam mówię. To zostało przymocowane tu. Widzicie? Tu jest torebka z paskiem. Także nie wiem, kto wpadł na ten pomysł, żeby na przykład nie przymocować tego gdzieś tutaj z boku i w ogóle, żeby ten pasek był w takiej torebce, że żeby go wyjąć naprawdę i nie urwać tej torebki, musiałam się naprawdę nieźle nagimnastykować. Niestety ta sukienka... O Jezu, jak on mi teraz ta... Udało mi się wcześniej tą torebkę ułożyć, ale teraz już mnie zaczyna drażnić. Niestety ta sukienka idzie do zwrotu, bo bardzo mi się podobała i myślałam, że to będzie właśnie taka super fajna sukienka do pracy, ładnie wygląda, jest taka trochę biznesowa, trochę jak taka, wiecie, fajna, fajna, fajna sukienka, na modelce mega mi się podobała, ale niestety jest tak krępująca ruchy. Tutaj ma kieszonki w ogóle też jeszcze przy okazji Wam pokazywałam, więc naprawdę, wiecie, może fajnie wyglądać, ale tak, raz, że ta część biustowa znowu w moim przypadku jest po prostu za duża. Mniejszy rozmiar tej sukienki w ogóle nie wchodzi w grę, bo tu w tym pasie naprawdę nie mamy zbyt, zbyt dużego pola manewru. Tutaj nie ma elastanu za dużo, poza tym tutaj mamy też ślówki na pasek, więc tutaj nie może się za bardzo naddawać. Więc powiem Wam, że założenie tej sukienki przez głowę to był niezły wyczyn, bo ona w sobie zawiera albo jeden procent elastanu, albo prawie wcale, bo jest naprawdę bardzo, bardzo sztywna. Ona się w ogóle, widzicie, w ogóle za bardzo nie, nie rozciąga. Tak więc jeszcze Wam ostatni raz się pokażę. Długość, jak widzicie, jest tak troszkę ponad kolana. Oła, ale nawet nie mogę odgarnąć włosów, bo nie mam swobody ruchu powyżej tego, co tutaj jakby... O Jezu, nie. To jest niestety masakra. Ta sukienka nie do końca się udała. Może gdyby była z innego materiału, wyglądałoby to lepiej. Może, nie wiem, z bardziej miękkiego, z bardziej takiego układającego się. To niestety dla mnie kompletna porażka, zupełnie się nie sprawdza, a szkoda, bo na tej sukience najbardziej mi zależało. Tak chciałam, żeby ta sukienka była fajna. Już, już się widziałam w tej sukience, już właśnie tak, bo ona była taka fajna.
Ale niestety porażka. Tak więc, no cóż, nie wszystko się może udać. W ogóle te kieszenie jakoś tak dziwnie, dziwnie do tyłu są. One powinny być jakoś gdzieś tu. No ale mniejsza o to. Także tak. No dobra, słuchajcie, <laughs> więc tyle jeśli chodzi o to zamówienie. W zasadzie zostaje mi ta czarna sukienka i to wszystko. E, tą niebieską zwracam, bo jest za duża. Tą czerwoną zwracam, bo jest tutaj po prostu za, za wysoka. E, tą, co pachnie octem, zwracam, bo pachnie octem, chociaż normalnie bym się nad nią zastanowiła. A tą zwracam, bo jest strasznie niewygodna i aż krępująca ruchy i czuję się trochę jak, jak w kaftanie bezpieczeństwa, autentycznie, tak więc niestety, tym razem zamówienie nie do końca udane, chociaż na papierze wyglądało naprawdę bardzo ładnie i nie mogłam się doczekać, aż te sukienki do mnie przyjdą. No ale co zrobić? Takie są ryzyka zamawiania online, no to jest normalne, tak, że zamawiamy online, więc nie wiemy, co do końca nam przyjdzie, takie trochę, e, wiecie, oczekiwania kontra rzeczywistość. E, wszystkie linki, tak jak Wam wspomniałam na początku, znajdziecie na dole, jak również cały mój makijaż wypisany. Jeżeli coś Was interesuje, to po prostu możecie zajrzeć na stronę i poczytać więcej informacji. A ja dziękuję Wam serdecznie za oglądanie. Jeżeli ten filmik Wam się spodobał, to będzie mi bardzo miło, jeżeli zostawicie kciuka do góry oraz zasubskrybujecie mój kanał. A tymczasem trzymajcie się ciepło, życzę Wam udanego dnia, tygodnia, zależy kiedy oglądacie, zresztą zawsze, ja zawsze Wam życzę po prostu udanego dnia i udanego tygodnia. Trzymajcie się ciepło i do następnego filmu. Na razie, pa pa!